KACZKAN to polska firma z ponad trzydziestopięcioletnim doświadczeniem w branży podłogowej. Od momentu założenia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku konsekwentnie budowała swoją pozycję, by dziś stać się producentem o zasięgu globalnym. Specjalnością firmy są podłogi dwuwarstwowe, wytwarzane na podkładach z drewna litego oraz ze sklejki. Produkty firmy trafiają do klientów na całym świecie, od Europy przez Stany Zjednoczone aż po Australię.
Sklejki używamy jako materiał podkładowy ze względu na e, stabilność wymiarową, jaką e, gwarantuje nam budowa krzyżowo-włóknista e, sklejki, plus użyte żywice pozwalają zaufać takiemu materiału podkładowemu, że potem nie nastąpi delaminacja, czyli tak zwane rozwarstwienie w trakcie użytkowania już na podłodze u klienta końcowego. Od firmy PAGED kupujemy sklejkę jednorodną brzozową, sklejkę kombi, gdzie w środku są obłogi sosnowe, natomiast na wierzchu są koszule brzozowe oraz od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku używamy sklejek sosnowych z grubym obłogiem. Sklejka, ze względu też na system podawania, jaki jest zastosowany u nas w firmie, jest wdzięcznym materiałem do produkcji, ponieważ łatwo ją przystosować do tego, żeby można ją było pobierać automatem. Poza tym te cechy technologiczne, które wcześniej wymieniłem, powodują to, że chętnie używamy sklejki z firmy PAGED. Certyfikacja i, i, i wszystkie mm, poświadczenia jakości, które są przypisane do, do sklejki z Pagedu, najważniejsze dla nas przede wszystkim to świadectwo pochodzenia produktu, czyli F S C, P E F C. Ważnym aspektem jest też chemia, która jest używana do produkcji tych sklejek, to, że produkt spełnia wymagania certyfikatu C A P czy E P A. Te certyfikaty dotyczą wydzielania formaldehydu w trakcie życia produktu. I one w sklejce firmy PAGED, ta emisja jest niska i udokumentowana poprzez różnego rodzaju certyfikaty i poświadczenia.